Persio no to wiadomo jak pipa z sączą laskająca o no, idą dzikie dziki. chodź tu no nie, nie, chodź Poczekaj. jest akcja Chłopsa, Pszczolak Och, nie no Persiu, czemu nie jesz? Ona no nie przypada za No co nie przypada cztery kawałki grąbała mm. Kto To to? 이제 계하같도더 하지